Numerologiczna wibracja na dzień trzynastego zero piątego dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tutaj ekspozycja liczb to cztery, pięć i osiem, więc będzie powtarzalność schematów, ale dzisiaj w tej ósemce bardzo Państwo uważajcie, bo z kim przystajecie, tacy się stajecie, ale też mogą się zdarzać takie historie, że ktoś będzie chciał się Wami wyręczyć, ktoś się będzie chciał Wami podpierać, ale też, że ktoś będzie liczył na to, że Wy coś swojego zaryzykujecie na ich, że tak powiem, rzecz. I tutaj lepiej tego nie robić. Tam, gdzie w grę wchodzi ryzyko, to będzie obowiązywać Was zasada dasz palec, to wezmą rękę, a jak wezmą rękę, to wezmą cokolwiek jeszcze mogą. Więc tutaj uważajcie na to, co dajecie, komu pomagacie i w jakie, że tak powiem, sytuacje dajecie się powciągać. Jeżeli ta informacja okazała się dla Was cenna, okazała się dla Was interesująca, to pamiętajcie proszę o tym, że energetyka dnia ukazuje się codziennie na naszej stronie, na naszych portalach, więc zapraszam do odwiedzenia dobra wróżba kropka p l, tam jesteśmy codziennie.